Spędziłem ponad 10 godzin w Diablo 4 2.0. Ten film będzie trochę krótszy, chciałbym wam powiedzieć więcej, ale miałem dość poważną operację, ponieważ mój ząb rosnął dość niefajnie od dłuższego czasu, w końcu go usunąłem i no, musi to wszystko się ogarnąć. Ale powiedzmy sobie, co wszystko zrobiłem po 11 godzinach w grze. Pierwsza sprawa, levelowanie, to co mówiłem wcześniej, te poziomy trudności są trochę dziwnie zrobione i sam początek tutaj wymaga trochę poprawy. Z chwilą, kiedy odblokowujesz wyższy poziom trudności, od razu na niego wchodzisz, więc nie ma to do końca sensu, tak na przykład jak miało sens w Diablo 3. Mieliśmy odblokowane aż do udręki szóstej na samym początku, ale większość z nas wybierała poziom wysoki, a później wchodziła już to dopiero się skalując. Teraz po prostu cały czas idziesz na najwyższym poziomie, eksperta tam odblokowujesz po prologu, więc pewnie to się będzie odblokowało na poziomie 10, no to od razu na niego tam wchodzimy. Pokutę odblokujesz na 50, od razu tam wchodzisz. Na udręce pierwszej to też spędziłem łącznie godzinę, od razu poszedłem na udrękę drugą. I udręka druga to już był taki fajny start gry po 6,5 godziny. Ogółem moje levelowanie do 60 poziomu zajęło 5 godzin, co jest dość, myślę, fajnym wynikiem dla osób, które będą szły wolniej, bardziej tutaj się starały, kombinowały, no to pewnie będzie to bardziej takie 7-8 godzin, co na takie ustawienie postaci wydaje mi się fajne. Ogółem ile zajmuje łącznie levelowanie w Diablo 4 2.0? Wychodzi na to, że osiągnięcie 200 poziomu Paragonu, czyli można powiedzieć takiego szybkiego levelowania, to jest około 18-20 godzin, więc to też jest taki fajny wynik. I potem wbicie levela 300 na razie jeszcze nie jest do końca znane, obstawiamy, że to jest około 60-80 godzin, więc brzmi to naprawdę bardzo fajnie. No i zrobienie takiej wymaksowanej postaci zajmie trochę. Levelowanie więc wygląda lepiej, chociaż z drugiej strony samo levelowanie do 60 ma duże problemy i osoby, które będą wracały do gry, mogą się czuć trochę dziwnie. Ten szybszy progres, szybkie wbicie na koszmar, udrękę jest fajne obecnie, a tutaj nam trochę tego brakuje, ponieważ do levela 60 do końca nie wiemy, za co się wziąć. Wszystko po prostu wszędzie daje nam wszystko, co powoduje, że cała gra się rozmywa. Mamy oczywiście podziemia, gdzie zdobywamy aspekty do kodeksu, ale poza tym nie ma nic innego. Jeśli chcę znaleźć recepturę hartowania, nie mam miejsca, gdzie dokładnie ich szukam, tylko dropią wszędzie. Leveluję oczywiście też wszędzie, wszędzie zdobywam doświadczenie. Legendarki też nie ma lepszego miejsca, tylko wszystko wszędzie dropi. Więc z jednej strony to jest fajne, ponieważ mogę robić co tylko chcę, ale z drugiej właśnie cały czas czujemy się, że nie robimy do końca to, co powinniśmy. Ja podczas levelowania lubię mieć ustaloną ścieżkę i to nawet nie chodzi o to, że tej ścieżki sobie jeszcze nie znalazłem, tylko w sumie właśnie jej nie ma.
Na sezonie szóstym będzie to też trochę inaczej, bo wszyscy będziemy pewnie zaczynać kampanią, będziemy mieć motyw sezonu szóstego, gdzie też pewnie będzie się dało levelować. Wiemy, że w podmieście w aktywności dodatku będzie można levelować, więc może tutaj niepotrzebnie się martwię, ale potrzeba paru rzeczy, które da nam takie krótkozasięgowe cele, jak to ja nazywam. Coś, co po prostu wiem, że mogę zrobić, aby swoją postać tak bezpośrednio gwarantowanie ulepszyć. Trochę tutaj idzie to w tę stronę, że brakuje mi tej reputacji, ale nie takiej, jaka była na premierę, nie taką, którą robiliśmy w sezonie pierwszym, no bo to było żałosne. Ale jednak trochę wracam cały czas do kampanii w Last Epochu, kampanii w PoE, tutaj w levelowaniu Diablo 2. Te takie questy, które dają nam jakiś tam punkcik, które dają nam daną gwarantowaną nagrodę, która się przydaje podczas levelowania, jest to bardzo przyjemne. I tutaj coraz bardziej mi tego brakuje w Diablo 4. Zwłaszcza z tym takim no lekko wydłużonym levelowaniem, zdecydowanie grze by pomogło. Przeczytajmy sobie jednak wszystkie moje notatki i tak lekko, jak coś będzie potrzeba, to skomentuję. Ogółem oczywiście skupiałem się najbardziej na barbarzyńcy, levelowałem też tylko barbarzyńcom. Parę uwag odnośnie paragonów, to jest bardziej informacja dla Blizzarda niż dla was. Wydarzenia w otwartym świecie zdarzało się, że były zbagowane. Serwer testowy, bugi się zdarzają, trzeba to zgłosić. Ja levelowałem głównie podwójnym uderzeniem z nowym rzutem bronią. Było to bardzo fajne, ale potem się zmieniłem na ciernie. Nowa tutaj pasywka barbarzyńca pod ciernie działa bardzo fajnie podczas levelowania i o tyle, że nie wymaga swojej zdolności, to można ją grać dosłownie pod wszystko. Jednak tutaj właśnie zdarzyły się te moje problemy. Z chwilą, gdy znajdziesz dobry aspekt, unikat, od razu wbijasz na wyższy poziom trudności, no najwyższy, który masz odblokowany i trochę te poziomy, te wybory nie mają sensu, bo zawsze wybierasz najwyższe, koniec, kropka. Dość późno znalazłem pierwszego goblina, trochę też z tym był problem. Dopiero na levelu 43 znalazłem swoją pierwszą wejściówkę do podziemi koszmaru, więc też tutaj pytanie, czy w ogóle te podziemia koszmarów mają być tak wcześnie odblokowane, czy nie, czy ma się nimi levelować. No i też oczywiście layouty w Nightmare Dungeonach wciąż były problematyczne, wciąż mamy to uwalnianie więźniów z kajdan, zanoszenie ołtarzy i tak dalej. No kurczę, z podziemiami zdecydowanie trzeba coś zrobić. Już minął ponad rok i dodatek to był idealny przykład, żeby to tutaj zrobić. Mamy bardzo dziwny skok mocy w itemach pomiędzy 50 a 60 levelem. Tutaj nawet podawałem przykład. 650 item powera, przedmiot około 50 levela daje mi 100 zdrowia, ale z 60 750 item power to jest prawie 300 zdrowia, prawie 3 razy więcej i ten skok jest taki sam, jak teraz mieliśmy z przedmiotami świętymi. Usunęli przedmioty święte, ponieważ był ten taki dziwny skok i dodali to po prostu samym item powerem, nie zmieniając nazwy. Więc dosłownie jest to samo, co oni powiedzieli, że jest złe, <laughs> tylko pod inną nazwą.
To, co było śmieszne, to od razu po wbiciu levelu 60 poszedłem na pit 20, żeby odblokować Torment pierwszy, udrękę pierwszą. No i tak w sumie po wbiciu levelu 60, 10 minut później już byłem na wyższym poziomie trudności. Co dopiero właśnie ten Torment drugi, udręka druga. Tutaj przesiedziałem na razie 5 godzin. Już jestem w stanie wejść prawie na udrękę trzecią. Tylko potrzebuję pewnie trochę więcej legendarek, trochę glifów ulepszyć. No, tutaj progres akurat na udręce drugiej jest fajny. Tylko no właśnie z tą udręką pierwszą to było bardzo dziwne. To, co jest bardzo dziwne, to też nowe wartości materiałów na bossy, no ale to pewnie po prostu sama kwestia przyzwyczajenia się. To, co jednak nie do przyzwyczajenia się, co powinni popatrzeć, no to zbyt dużo niebieskich itemów dropi. Niebieskie itemy nie mają sensu kompletnie na takim levelu, rzadkie no prawie nie mają sensu, a tutaj <laughs> dostajesz 3 magiczne za zrobienie na przykład pannicy na udręce pierwszej. No, nie ma to sensu w ogóle. Na piekielnym przypływie nie ma już skrzynek ze stalą, stal zdobywamy z normalnych skrzynek. Na udręce pierwszej to na przykład było 4 stali, na udręce drugiej to było 9 stali. Boss udręki pierwszej dropi tylko jeden item unikat, jest to bardzo śmieszne. Tutaj też, tak jak widać, około 40 minut zajęło mi zdobycie wszystkich itemów z maksymalnym item powerem, więc to było też trochę takie dziwne w progresji. Ogółem w koszmarnych podziemiach zdobywamy teraz materiały na doskonalenie, to też tutaj dość przyjemne jest do farmy, koszmarne podziemia są dość przyjemne, o ile nie mówimy o tym backtrackingu. Miałem bardzo duży problem z dropieniem receptur do hartowania, to tutaj na pewno trzeba zmienić, ponieważ wciąż na udręce pierwszej nie miałem większości, które potrzebowałem. Grałem sobie w tym momencie już pod kąsające wichry, no i to, że nie miałem w ogóle temperowania na kąsające wichry, było żałosne. No i tutaj właśnie około godziny spędziłem na udręce pierwszej i przeszedłem na udrękę drugą. Na udręce drugiej drzewo szeptów wciąż dawało itemy około 600 item poweru, gdzie wszędzie indziej zdobywałem te maksymalne 750, więc tutaj to trzeba zmienić. Wydarzenia dropią bardzo dużo materiałów na bossy, co jest dość fajne. Tych materiałów na bossy zdobywasz bardzo dużo i też tutaj już fajnie od udręki pierwszej, udręki drugiej gra cię lekko pcha, żebyś te bossy robił, żeby zdobywać te unikaty, które potrzebujesz. To zdecydowanie bardzo przyjemne. Już taka farma od tej właśnie udręki pierwszej, niekoniecznie żeby tutaj puszować udrękę czwartą. I tutaj do porównania boss udręki drugiej daje 3 unikaty, a boss udręki pierwszej dawał tylko jeden. Za tą samą ilość materiałów, więc tutaj o tyle no dość smutno, że na udręce pierwszej raczej nie chcesz tych bossów robić, no bo nie ma to kompletnie sensu. Na udręce drugiej zdobywasz 3 razy więcej. Podobnie na przykład tutaj koszmarne podziemia dają o wiele, o wiele więcej, a poziom trudności nie jest aż taki duży, więc tutaj trochę też dziwny balans, udręka pierwsza, udręka druga. Główna sprawa jest taka, że będziesz się bał i nie będziesz chciał nic robić na udręce pierwszej, drugiej i trzeciej pewnie też. Będziesz chciał jak najszybciej wejść na udrękę czwartą, żeby tutaj nie martwić się, że no, tracisz swój czas. Też tutaj na przykład za koszmarne podziemia możesz dostać nagrodę gwarantowaną w postaci niebieskiego itemu, które trafia prosto do twojego ekwipunku, co jest też dość śmieszne. Te niebieskie itemy trafią zdecydowanie zbyt często. Dość fajnie się expi pitami, a nie koszmarnymi podziemiami. Tutaj jest to, co... No obecnie mam to jest level 124 Paragonu, więc jeszcze jestem daleko, daleko, daleko.
No ale tutaj jakbym chciał sobie podlevelować, no to pitami nawet fajnie idzie. To dopiero po 8 godzinach zdobyłem pierwszy legendarny Ancestral z T30 Pita. Na obecną chwilę mam, no w sumie tutaj ciężko patrzeć, no bo to jest unikatowy amulet, więc tak nie można go brać chyba pod uwagę. No ale mam założone 3 itemy starożytne, więc tutaj nie jest chyba aż tak źle. Fajnie to dropi, dosyć, można powiedzieć, dość dobrym tempie. Levelowanie glifów jest bardzo przyjemne, nie spodziewałem się, że tutaj ten nowy system tych punktów będzie aż taki przyjemny, ale jednak wyszedł dość fajny. Nie jest aż tak źle, jak się spodziewałem. Gem fragmenty można maksymalnie przemieniać 999, nie można więcej, to akurat też jest dość problematyczne, bo na przykład jak ja potrzebuję teraz 50 tysięcy fragmentów, no to muszę klikać tak, więc to należy zmienić. Tutaj głównie no takie rzeczy PTR-owe, no to takie właśnie trochę marudzenie, co nie? Tak jakby trochę też może źle zacząłem ten film, powinienem od tego zacząć, że tak, PTR jest fajny, PTR jest dobry. No nie chcę właśnie aż tak dużo gadać, no bo serio mnie to boli. Więc ogółem dużo takiego czepiania się. Tutaj nawet zaczynam mówić, że <laughs> dajcie spokój z tymi niebieskimi itemami, bo dropi ich tak dużo, że ja pierdzielę. Ale to są właśnie takie kosmetyczne rzeczy. Główne podsumowanie. Gra jest o wiele przyjemniejsza, gra jest o wiele lepsza, gra jest w bardzo przyjemnym miejscu. Tylko główna kwestia, że wciąż nie jest taka po prostu doszlifowana. Wciąż mamy bardzo dużo tak zwanych low hanging fruits, które możemy zebrać. Mamy bardzo dużo łatwych rzeczy do zrobienia, które grę kompletnie ulepszy. Tak właśnie na przykład itemy rzadkie, itemy magiczne, które można albo kompletnie wywalić, żeby ludzie tego nie widzieli, albo zrobić jakieś proste zmiany, żeby były grywalne chociaż. Mamy bardzo dużo prostych rzeczy do zrobienia, które no wciąż nie wiadomo czemu nie zostały zrobione. Pierwszy początek i pewnie to, co większość zobaczy na sam start levelowania, no to trochę problemy z tym zobaczeniem tych celów krótkozasięgowych do grania, ale najprawdopodobniej jeśli będziemy w tym miejscu lecieć kampanię na dodatek, no to tego raczej nie zauważymy. Sezon 7, sezon 8 już może mieć te problemy, no ale to jest takie gdybanie, kombinowanie i tak dalej. No ale wciąż coś, co można bardzo łatwo naprawić, żeby ten problem nawet nie miał prawa zaistnieć. A tak, no to najwięcej pewnie można marudzić rzeczy, które no właśnie wciąż nie zostały zrobione od ponad roku. No to na takie rzeczy wciąż można marudzić, wciąż jak najbardziej. Nowe paragony jak na razie na tak małym poziomie są bardzo przyjemne, są bardzo fajne. Potem powyżej tego levela 200, gdy już tak min-maksujesz te paragony, to pewnie mogą być bardziej irytujące. No ale to właśnie bardziej o to chodzi, że wbijamy ten paragon 200 i później już na levelowanie nie patrzymy w ogóle. To czy mamy paragon 200 czy 300, to najczęściej jest kosmetyka. Chodzi o to, żeby no to min-maksowanie było min-maksowaniem, a nie nagle, że stworzymy swoją postać 10 razy mocniejszą, bo mamy parę leveli wyżej. Nie o to chodzi. Tutaj dużo osób o to prosiło, no i w końcu Blizzard to zrobił. Miejmy nadzieję, tutaj dzisiaj też będzie testowanie, wejdą już słowa runiczne.
No to też będę testował oczywiście endgame, już takie finałowe buildy i wtedy dam wam znać. Levelowanie jest spoko. Tutaj no, mnie te najbardziej poziomy trudności przeszkadzają oraz to takie właśnie krótkozasięgowe cele. Możemy zrobić jakieś specjalne questy, które pozwalają nam znaleźć, dajmy na to, legendarne aspekty i możemy sobie wybrać jeden aspekt do kodeksu, żeby sobie nawet po prostu nie lecieć konkretnego dungeonu, ale móc wstawić do okultysty dany aspekt, który chcemy na levelowanie. Na przykład chcę w tym sezonie levelować barbarzyńcą pod tornado, to sobie dam ten legendarny aspekt na tornado. Będę sobie chciał levelować, dajmy na to, stalowym potrzaskiem, no to wezmę sobie nowy aspekt pod stalowy potrzask. Nie musi być wszystko w podziemiach, nie musimy robić 100 nowych podziemi, żeby dać 100 nowych mocy w kodeksie, tylko można to zrobić na wiele prostszych sposobów, przyjemniejszych. Można zrobić cały rework reputacji, która jest kompletnie bezużyteczna i już z rok są z nią problemy. Można zrobić tego kompletny rework, że na przykład w każdej krainie zrobienie jednego podziemia, jednej piwnicy, jednej twierdzy daje ci skill pointa, a nie, że od razu zaczynamy na levelu tutaj tak jakby 10, czy nawet teraz w dodatku 12. Jest sporo prostych rzeczy do naprawy. Większość tych rzeczy właśnie, na które marudzimy obecnie, to w sumie wciąż są rzeczy, które nie zrobiono od premiery. Więc wciąż pewnie czekamy, aż to naprawią. <laughs> Czy będziemy czekać jeszcze rok, czy dwa, czy to drugi, czy trzeci dodatek wszystko naprawi. Jak to pewnie oglądacie, to już jest sobota albo niedziela, więc jeszcze jest ptr, więc wpadajcie na Twitcha, żeby sobie zobaczyć endgame'owe buildy. Ja tam też oczywiście te buildy będę wstawiać, pokazywać na YouTubie. Więc widzimy się w kolejnym filmie. Zobaczymy, co tam więcej wykombinują. Hejo, dbajcie o siebie. Cześć, hej.